Witajcie serdecznie, z tej strony Bear. Tym razem zagramy w Operacja Fistaszek razem z pingwinami z Madagaskaru. To do dzieła. Tutaj instrukcja, jak, jak grać, czyli po prostu trzeba wystrzelić Rico w kierunku torby z orzeszkami i żeby właśnie wtedy Rico mógł zebrać. O, trzeba ustawić tak, żeby wziął. O, właśnie w ten sposób. Musimy zbierać jak najwięcej, jak najszybciej. Na razie mamy tylko jednego fistaszka, tam się już pojawiają słonie. Za niedługo się zdenerwują i będą uszkadzały mur. Dobra, damy tutaj słonikowi. O, jest, udało się teraz. Tu trzeba je dokarmiać, bo nam zniszczą mur. I wtedy będzie koniec gry. Dobra, tu dajemy. Aha, już tutaj właśnie robią. Już niszczą. Bo są złe, bo głodne. Coś, coś nie może zabrać. Mhm, i koniec. Dobra, zagramy jeszcze raz, bo dwadzieścia pięć punktów to jest zdecydowanie za mało. I jest, tym razem się udało. Tym razem również. O to chodzi. O, teraz trochę za daleko. O. Dobra, poczekamy, aż się obróci. Tutaj jeszcze rzucimy fistaszka słonikowi. O, teraz cztery aż, bardzo ładnie. Dobra, rzucimy znowu fistaszka, żeby nie, nie zdenerwował się za bardzo i żeby nie uszkodził muru. O, jest. Dobra, rzucamy. Szybko. Tutaj też. Nie udało się. Na razie mur jest cały, także całkiem nieźle, tylko zdałoby się też zbierać te fistaszki, bo za chwilę będzie brakować, bo już tylko dwa zostały. O, właśnie. O, już się denerwują, już się denerwują. Szybko. O nie, skończyły się fistaszki. Już niszczą. Szybko, szybko. Tylko jeden. No i właśnie. Się zdenerwowały i zniszczyły mur i, i tym samym jest koniec gry. Zdobyliśmy dziewięćdziesiąt punktów. A spróbujemy jeszcze raz poprawić ten wynik.
O, tym razem dwa. Trochę za blisko. Hmm. O, teraz ładnie. Nakarmimy. O. No. Jeden fistaszek. Mogłoby być więcej. O, cztery. Cztery to ja rozumiem. No, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Za chwilę zniszczą mur. Jak się nie pospieszymy, będzie koniec gry. O, dobra, rzucamy tu. Ładnie, o to chodzi. Rzucamy. Już się kończą fistaszki, trzeba się spieszyć i zbierać nowe. O nie, nie mamy już fistaszków. No cóż, widzę, że nie pobiliśmy rekordu, no ale zdobyliśmy siedemdziesiąt punktów. Możecie pochwalić się swoim wynikiem w komentarzu. Oczywiście, jeżeli się podobało, to dajcie łapkę w górę, udostępnijcie. A już się z wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć!